Dobra widzowie, witam was w kolejnym odcinku z TF-a. W sumie mógłbym się połączyć z postrzelonym. Siema.
Siema.
Słuchaj, nagrywam odcinek.
No przypadkowo weszłem.
Ja też przypadkowo. Dobra, biorę Pyro, także witaj na odcinku. W sumie dzisiaj mogę zrobić, że mam lagi, więc gram Pyro.
<laughs> Dobrze.
Nie zdziw się, że mnie może nagle wywalić. Tak z bez powodu.
Dobrze, dobrze.
Także lecę Pyro z tym, z Flogem.
To leć.
No, a ty kim grasz?
Standardowo, z fajem.
Dobra, chyba nazwę ten odcinek po prostu gram z postrzelonym.
Możesz nazwać... Testuję Battle Medyka... Testujesz Battle Medyka plus granie z postrzelonym.
Nie, ja już nie będę grał Battle Medykiem, już odcinek nagrany.
A, okej. Odcinek nagrany.
Tak, gdzieś ta. Tam wywalić mnie wiedzieli, widziałeś?
Widziałem, ja specjalnie dałem, żeby cię nie wywalili.
Tak, ale tam większość zagłosowała, że nie. Ja tam napisałem w wyjaśnieniu, że ja nagrywam odcinek o Battle Medyku.
No. Mhm. Nie dziwię się, szczerze. No bo fajnie by było, gdyby nawet i Battle Medic trochę leczył. Jednak. W przeciwnej drużynie jesteś? Nie, gdzie ty jesteś?
Tu jestem. Jestem przy tym. Tauntuję teraz.
O, widzę cię.
No.
Tą ciki se dropłem. Znaczy, zgamblingowałem.
No. O, fajnie. Słyszałeś o tym, że te Konop nagrał o tych, o skrzynkach na CS-a.
No wiem, wiem.
No, także...
Nie, ale dobrze, że nie o TF-ie, tylko o skrzynkach.
Ta. Sio! No dobra, chłop mnie zaskoczył.
Dobrze, już go zdjąłem.
Ta. W ogóle grałem pierwszy raz ostatnio w tego. Scream Fortress.
No, jak?
Tam z Erasmusem ten był punkt, był ten Król Wzgórza. Powiem szczerze, dziwnie się w to grało, ale odcinek z tego też jest.
Okej. Na zapas nagrywasz.
Jako powrót. <laughs> No tak, nagrywam na zapas. Na 3 filmy w tym tygodniu będą, w tym przyszłym. Więc no. Wiesz, no ktoś musi zapełnić lukę po Daligowskim.
No. Ja też próbuję zapełniać.
Jakby wiesz, ja to nie mówię dlatego, że jakby chcę przejąć rynek, tylko po prostu tak powiedziałbym, no it is what it is.
Dużo youtuberów po prostu odchodzi.
No.
O. Nie dziwię się im.
Jakby słuchaj, moją przewagą jest to, że jestem nowy w tą grę, więc ja mam dużo rzeczy do odkrycia jeszcze.
No.
Dobra. Ej, widziałeś to? Ja dosłownie, on mnie strzelił w łeb, a ja go z flary trafiłem.
To nieźle.
No.
To nieźle. A jak tam ogólnie? Fajnie? Jak tam ci idzie na studiach czy coś tam?
A, dobrze idzie. Dobrze, tam znajomych poznałem. Tam chyba z nimi będę nagrywał jakiś content z Overwatcha.
O, ja też mam Overwatcha.
No. No, także ciekawie, ciekawie. Że... O nie, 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 szpieg.
No.
Spadaj, szpieg.
Akurat przy mnie byłeś, jak zginąłem.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie ten szpieg? Nie uciekniesz przede mną.
Zostaniesz sflogowany.
No. Dobra, czy coś tutaj... O nie, nie. No nie.
Jezus.
Janek. On mnie wcześniej zdominował. <laughs> Na
Serio?
poprzednim tym Stillwater.
Janek cię zdominował? Okej. Pozbędę się go zaraz. Muszę go nakryć teraz.
Spoko. Dobra. Tak. No i co, no bo ja wracam do TF-a, no. Co mogę powiedzieć?
A ja do streamowania wracam.
No, ja też pewnie za jakiś czas wrócę.
Wrócisz se?
No tak, bo przydałoby się. Miałem 2 tygodnie przerwy od wszystkiego, później Minecraft wrócił, żeby zasięgi pobudzić. Bo Minecraft to jedna z moich jakby serii, która, no widzisz, że ona tak w porównaniu do niektórych filmów, no, ona jest taka bardzo, łatwo mi się robi odcinki.
<laughs> Dla zasięgu.
Ty, jakiegoś skauta prosa natrafiłem. A nie, jednak nie.
Okej. No, ale to działa bardzo ładne masz wyświetlenia na Minecrafcie.
No. No, zdecydowanie ładne. Takie wiesz, że dla mnie taki materiał, który się wybije, to znaczy taki, którego liczba wyświetleń będzie większa niż liczba subskrypcji.
No, to tam niektóre po dwukrotnie leciały nawet niż twoja liczba subskrypcji.
No. Tak, to jest fenomenem, bo Team Fortressa trochę mniej lecą, ale no to nie oznacza, że będę od tego odchodził, po prostu no będę przeplatał. To jest, wiesz, trochę inaczej niż u Daligowskiego, bo u Daligowskiego najlepsze były materiały z TF-a, a te inne nie, a u mnie na odwrót.
<laughs> No. Ale to sam mnie ciekawi, znaczy, dlaczego ten Minecraft się tak u ciebie wybijał szczerze. Znaczy, ja to tak, że krytykuję twoje filmy, bo...
Wiesz dlaczego? Mój znajomy ze studiów mi raz powiedział, że on jak ogląda te moje materiały, to cofa się do 2010. Do tych starych filmów.
A, nostalgia!
Tak.
Ale nie, no faktycznie coś jest nostalgicznego w tym, znaczy takie na spokojny gameplayik, taki muzyczka jakaś delikatna w tle.
No właśnie. No. Żadne jakieś takie dziwy. Jakby nie ukrywam, będę chciał za jakiś czas Minecraft na modach zrobić jakiś, żeby było coś dla urozmaicenia, ale póki co no będzie zwykły survival pewnie, no dopóki smoka nie pokonam.
To trochę sobie jeszcze pograsz, no kilka odcinków na pewno jeszcze będzie.
No właśnie.
No. Ja sobie serię z Minecrafta zrobiłem, żeby zapełnić luki, jak nie ma streamów u mnie.
O kurde, ale miałem killing streak.
Widzę właśnie, ładnie.
No. Sio, sio, sio.
Mm.
Dobra. Czekaj, czekaj, ja coś powiem. Mr. Canister, fajny kanał. Very good channel. <laughs>
<laughs> Ja nie mogę. <laughs> Gość, gość promuje się na wszelkie możliwe sposoby.
No słuchaj, jakoś się promować trzeba, prawda?
No tak.
Są gorsze sposoby na promocję, więc... A ja po prostu troluję.
No, są o wiele gorsze. Mm.
Wiadomo, na takiej brygadzie graczy bym to już takiego nie powiedział, no bo tam chyba w regulaminie nawet jest, żeby się nie promować. No ale tutaj...
Mm.
No wiesz, że na jednym streamie, jeżeli widzieliśmy, oglądałeś mój pierwszy stream, to ktoś mnie rozpoznał normalnie.
No tak. Byłem na pierwszym twoim.
No.
A ty, czekaj, ty grałeś wtedy ze mną, czy oglądałeś po prostu?
Chyba później jeszcze udało mi się wbić.
A, być może, wiesz co, musiałbym obejrzeć sobie.
No, ale tak widziałem, że to było trochę może już dawno, ale widziałem, że sobie wstawiłeś ogłoszenie na kanał odnośnie shortsów, tak?
Tak, zdecydowanie, bo nie ukrywam, przydałby mi się gość, który umiałby to robić fajnie, bo ja wiem, że ja nie dałbym rady zrobić tego fajnie.
Tylko jest taki mały problem, bo twój kanał po prostu według mnie nie posiada takich dobrych momentów.
A.
I dlatego by było ciężko zrobić jakiegoś shortsa, chyba żebyś sam go zrobił w takim sensie, że tak samo jak ja moje filmy z Minecrafta.
A.
Planuję, robię skrypt, robię.
A, jak już to coś takiego.
A nie na przykład jakiś randomowy wycinek, no. No, no.
No dobra, być może to dobry plan.
Bo na przykład, dlatego na przykład streamowanie jest trochę lepsze pod shortsa, dlatego że jeśli coś tam śmiesznego się zdarzy, no to wytniesz, zmontujesz.
Właśnie myślałem bardziej o czymś takim, jak już, żeby ze streamu coś wycinać, bo ej, w ogóle zauważyłem, że mój stream z Hoja 4 wybił się.
Widziałem.
No, on tak się wybija, że ja na nim nabijam jakieś fajne godziny.
Widziałem, no.
Jakby fajnie się to ogląda.
No u mnie tak samo.
Ja nie wiem czemu ludzie pokochali tak bardzo ten mój materiał.
No.
Jezu, ale...
Odnośnie Hoja?
No, jeżeli oglądałeś, no to totalny chaos w Hoi 4 się to nazywa bodajże.
No tak.
I no.
Bo tam jest totalny chaos. Może dlatego, bo jest totalny chaos.
Dokładnie, więc... No właśnie, ja jestem, wiesz, niekompetentny, co jest w sumie moją zaletą, bo dzięki temu jest śmiesznie.
Ale na przykład moja też transmisja się wybiła. Nawet dwie się wybiły, pamiętam. U mnie. Tylko że jedna trochę bardziej. Ona tam się wybiła, nie, tam pierwsza wojna donate'ów to była.
A jaka? A.
Tak, tam mi wysłali chyba łącznie 120 zł. Się bili o jedną rzecz.
O.
I zrobiło to z 3000 wyświetleń i dało mi to ponad 6000 godzin watch time'u.
Ta. O kurde.
I przez ten filmik mam zarabianie na YouTubie.
O kurde, to fajnie ci wyszło.
Szczęście. Tak samo ja...
Dobra, z tego co widzę, to trochę internet mi się polepszył.
A właśnie, a kiedy będziesz mieć nowy internet? Ten czy już masz?
Nie, jeszcze nie mam lepszego. Ma być za jakiś czas. Ale już póki co ja sobie hotspota odpaliłem.
A, okej.
No, więc pewnie po prostu zrobimy sobie ten mecz, tą rundę do końca i kończę nagrywanie.
Ale dalej będziemy grać sobie.
Okej.
To nie, że...
No.
O, ja już wiem, dlaczego Pyro jest taką dobrą klasą dla lagujących.
Tak już. <laughs> Domyślić się można.
No.
Więc, trochę jakby to powiedzieć.
A ja lubię grać Pyro, więc mi to nawet nie przeszkadza. Czy ja właśnie w tym momencie rozjuszyłem jakieś 90% graczy TFA? O nie.
O, no to koniec. No i drama w komentarzach. To koniec.
Jestem skancelowany.
Przez TF2 Community.
No co ja poradzę, widzowie, no lubię grać Pyrosem.
No cóż. Ja się trochę boję o cancel, co ja mówiłem na moim streamie gdzie powróciłem, mój pierwszy stream po powrocie.
Nie wiem, ale chłop mnie zdominował, ja będę musiał go zdominować.
Trochę się boję. Mhm. Okej. Chyba trochę Dringer mi się zbagował.
A.
Bo się chyba nie aktywował.
No kurde. Dobra. Wykończyłem skauta Pyrosem.
Mhm. To nice.
Dobra, ja chyba nie wiem, czy ja będę cokolwiek wycinał z tego filmu. O Jezu, Medic Combo.
Medyk. O nie, to jest medyk czy medyka, który ma Ubera.
No. No i nie ma.
O nie.
No nie, kolejny chłop mnie dominuje.
Nie widzę.
A ja miałem już naładowany ten pasek M. P.
Pychy?
Dokładnie.
Ciekawe, co to oznacza na przetłumaczenie, czy to nie ma żadnego znaczenia.
Dobra. To ja chyba... Ej, zróbmy tak, że ja po prostu wytnę początek, koniec, ja resztę po prostu wstawię jako surówkę. Widzowie przy okazji zobaczą, jak wyglądają moje materiały, te takie bez obróbki w ogóle.
<laughs> No, nie zobaczę. Też warto.
No. O, przegraliśmy.
Czerwoni wygrali. No cóż. Mogło być gorzej.
No. No dobra, to słuchaj, to ja po prostu...
Mogło.
Dobra, jeszcze nagrywałem, jeszcze będę nagrywał.
Okej.
Jeżeli to ma być bez obróbki, ja po prostu, to będzie taki... Dobra widzowie, słuchajcie, to będzie materiał bez cięć, bez w ogóle, żebyście zobaczyli, jak wygląda typowy odcinek Mr. Canister, taki specjal. W sumie na, nie wiem na ile subów, ale tam jestem wdzięczny wam, więc możecie to tak potraktować, żebyście zobaczyli, jak wygląda taki pojedynczy odcinek, jakbyście go oglądali bez mojej tej ingerencji twórczej.
Właśnie, a jakiegoś programu do montowania używasz?
DaVinci Resolve.
No ja używam CapCuta.
No, w sensie u mnie DaVinci Resolve jest darmowy. Najważniejsze, używam darmowej wersji. Ona umożliwia mi na tyle robienie, że jestem w stanie fajne rzeczy robić. Się tam powoli dużo rzeczy nauczyłem w tym. Także no.
No. Ja na przykład też w CapCucie coś kombinuję. Zresztą
No.
nie zawsze mi wychodzi, no ale to testy typowe. Trafisz? Blisko byłeś.
Nie. Niedobrze. Dobra, podpaliłem go. Dobra, kto mnie jeszcze dominuje? Ej, już mnie nikt nie dominuje, dobra.
Mi się teamy pomyliły. Ja czerwonego biję, a zapomniałem, że jestem z czerwonych.
Ta friendly fire is not tolerated.
No niestety. Znaczy może nie niestety.
Czekaj, toczę pojedynek z Demomanem.
Właśnie widzę, że na górze jest.
No nie. O.
Demomana właśnie zadźgałem ładnie.
Bomb up club. <laughs> Miał być bomba klat.
Boma <laughs> klat.
Bomb up club. To będzie mój ten.
Po arabsku.
Ta bomb up club.
<laughs> Jaka rozmowa się dzieje na czacie tam.
Ta.
Widzę.
C, H, F, X, D, C, H, F. Ja nie wiem, o co chodzi, ale.
Też nie wiem. Może lepiej, że nie wiemy.
What the hell is going on? Dobra, zablokowali nam. O Jezu, już nam robią gaz na chatę.
Ale gościa zdominowałem ładnie.
Dobra, przynajmniej zabiłem Demomana, co zniszczył inżynierowi działeczko. Oho, lagi, lagi.
A pod nożem tyle killi się nagle robi.
O, właśnie lagi dostałem, lagi. Jezus, ała!
Trochę ladży.
Ta laguje. Jezu, ja mam jakąś niesamowitą liczbę pingu. Dobra, śmiesznie to <laughs> wygląda.
Gdzie...
Dobra. Ale... <laughs> Jezu, jak cudownie wszyscy tak suną. Widzę ciebie tam. <laughs> Ty robisz tego moonwalka. Słyszysz mnie? O mój Boże. No nie, widzowie, to...
Oj.
O, czekaj, czekaj. Dobra, wróciłem, wróciłem.
Dało się.
Jezus Maria, chłopie, ale miałem lagi przed chwilą. Nie wiem, czy to też poczułeś.
<laughs> Słyszałem.
No.
Trochę słuchawki bolą, ale no słyszałem.
Ale słuchaj, ja na YouTubie będzie widać. <laughs> No to zobaczysz, co ja widziałem.
<laughs> No.
Dlatego żadnych odcinków z widzami, co najmniej live streamy, bo przynajmniej będę na żywo mógł. No właśnie Demomanowi zjadło kolana. <laughs>
<laughs> Kurczę. A ty pauzują u ciebie?
Nie, u mnie nie. Nie tipuzują, tylko zatrzymują się co sekundę.
Nie.
Dobra widzowie, to by było na tyle w naszym odcinku, także widzimy się w następnym.
Mhm.
No to cześć, pozdrówcie postrzelonego. Postrzelony pozdrów moich widzów.
Pozdrawiam widzów waszych.
Dobra, dziękuję. My również twoich nawzajem, także miłego wieczora życzę. Na razie.